Cześć kochani, jestem tutaj dzisiaj z Marzeną, jestem gościem w jej domu i pokażemy Wam dzisiaj coś fajnego, coś innego i nietypowego. Tego jeszcze nie było na moim kanale. Marzena, może opowiedz, czym się zajmujesz?
Ja akurat zajmuję się projektowaniem wnętrz, aranżacjami, stylizacjami, także będę pomagała Karolinie w prowadzeniu nowej serii e, odcinków. Dzisiaj będziemy mieli odcinek o projektowaniu e, i pokazaniu nowego stołu pod kątem świąt.
No, także mam nadzieję, że skorzystacie z naszych e, rad. No i mam nadzieję, że ja się czegoś ciekawego nauczę. <laughs> Zaczyn- zaczynamy!
Na pewno. <laughs>
A te patyki są skąd?
Wiesz co, e, jak byłam u e, rodziców akurat e, z ogrodu zerwałam. Z takiej wierzba manczurska, jakoś tak się to nazywa chyba.
Mhm.
Także z tego fajny potem może być efekt. Wezmę kwiatki. Zrobimy sobie taką łączkę. Przykrywamy te doniczki. Można nawet tak trochę niechlujnie ten mech porozkładać i wtedy uzyskamy bardziej naturalny efekt.
Ten mech się później ciężko go pozbyć? Ciężko go później posprzątać?
On jest y, już taki zasuszony i y, już jest zafarbowany. Także bierzemy to, co damy radę, y, zgarniamy później, a resztę można już strzepać bądź tam jakoś ręcznie próbować zbierać.
Mhm.
Ale nie farbuję y, absolutnie obrusu.
A gdzie można taki mech zdobyć?
Wydaje mi się, że taki mech można dostać w sklepach, które się specjalizują właśnie w jakichś kompozycjach kwiatowych, kwiaciarniach. O, w takich miejscach. Jest chyba najbardziej dostępny.
Bo takie kompozycje też można robić nie, nie tylko na, na święta, tak? Jeżeli mamy dostęp do mchu naturalnego gdzieś do lasu latem, to można też świetnie taki mech wykorzystać w kompozycjach takich letnich. Zrobić fajną, oryginalną zestawę stołu, fajną kompozycję. Jak robimy fajną wieczorną kolację, bądź nie wiem, grilla, żeby wykorzystać w tych świecznikach.
A powiedz, gdzie, gdzie te jajka można kupić?
E, no, kupiłyśmy je w, Le, w Leroy Merlin, e, ale w Auchan, w Auchan kupiłyśmy.
Nie.
Ale są też dostępne w Leroy Merlin, w Obi. Tam, gdzie są jakieś takie dekoracje świąteczne. No, generalnie jest tak, że e, wszelkie takie dodatki pojawiają się praktycznie w każdym większym supermarkecie, jak, jak się zaczyna ten okres świąteczny.
Gdzie te jajka wylądują?
Tutaj, w naszych <laughs> świecznikach, które wykorzystamy jako takie mini dekoracje, mini bombki e, świąteczne, ale świąteczne takie wielkanocne. E, Ten mech, który wykorzystaliśmy e, na stole, możemy włożyć do środka. I jeszcze kilka takich śmiesznych jajek, no jak takie gniazdko.
Ale to ładnie wygląda jak gniazdko.
Mamy też nasze śmieszne kogutki, które też kupiłyśmy w Auchan na stoisku ogrodniczym. I też możemy go tutaj w środku umieścić, tylko on taki trochę jest niesforny i nie chce nam tutaj stanąć. I w kolejnym świeczniku robimy to samo.
A powiedz, skąd masz ten piękny żyrandol?
Ten piękny żyrandol kupiłam na dziale oświetlenie w Leroy Merlin.
I one są, są cały czas dostępne? Takie żyrandole?
Wydaje mi się, że tak, tylko że tutaj to troszeczkę sama go zmieniłam, bo on kryształki miał tylko do wysokości końca abażuru, a ja te przedłużenia sama wszystko podoczepiałam, postarałam się o takie kryształki.
Mhm. A to, to są prawdziwe kryształy chyba, prawda?
To jest szkło kryształowe.
A, szkło kryształowe.
Mhm.
Tu widzę, że jakieś ptaszki jeszcze tam są. Gdzie niegdzie.
Tak. W ogóle ten żyrandol to jest moja baza pod wszelkie dekoracje, obojętnie czy świąteczne, takie właśnie wielkanocne, czy na święta Bożego Narodzenia. Doczepiam do tego różne bombki, także zawsze kombinuję tutaj jak mogę.
Mhm.
Też dołożymy kilka jajek.
A jak ktoś nie ma takich wiszących, to może sobie coś takiego zrobić w szkle, prawda? Na stół nawet.
Można, jak najbardziej. Nawet w jakimś prostym takim wazonie e, wypełnić e, czy żwirkiem, piaskiem, dodać właśnie czy taki mech, e, czasami jakim, jakąś słomą, patykami i też właśnie posadzić e, jakiegoś ptaszka. Można właśnie wsadzić też takie jajka. Zresztą e, naprawdę świetnie może wyglądać. Reszta jajek, które nam została, możemy wykorzystać, poukładać je na stole obok kwiatów. I specjalnie e, robię taką niską kompozycję, że jak mamy gości na święta, to żeby nam nie zasłaniało osoby, która siedzi naprzeciwko, żebyśmy mieli swobodę e, rozmowy z innymi osobami.
Mhm.
Dobra. Zestawę zrobimy taką prostą, klasyczną, taką zazwyczaj na święta używamy. Zrobimy na cztery osoby. Zawsze to można powielić e, na większą ilość osób.
A skąd są talerze, powiesz?
E, talerze są z almi Decor. Talerze są z almi Decor i e, one są z kolekcji Delia, jak dobrze pamiętam. Z almi Decor również e, mam bieżniki, tutaj te brązowe, e, lniane, biały obrus. Bardzo lubię wykorzystywać wszelkiego rodzaju podkładki e, pod talerze, różne e, serwetki lniane. Zawsze one urozmaicą i wzbogacą nam ten taki prosty, klasyczny e, zestaw.
To wtedy też nie wygląda tak banalnie, że serwetka z boku, prawda?
Tak, tak. Robi się bardziej elegancko, bardziej e, wyrafinowanie. Także zawsze dodaję to takiego e, sznytu i, i klasy. Poskładałam tak na, na trzy e, te serwetki. One wtedy świetnie nam się wkomponują pod, tak, pod talerz.
I zaprasowała się, tak?
Zakładamy w ten sposób. I to samo robię z następnymi. I teraz na tak przygotowany talerz mogę postawić miseczkę na zupę.
Do tego teraz e, brakuje nam e, i musimy dołożyć sztućce i kieliszki. Układamy sztućce, pamiętamy, że łyżka zawsze leży po prawej stronie. I układamy e, tak, jak w kolejności jemy, tak, od zewnętrznej. Łyżka, nóż, widelec po lewej stronie. Oczywiście też możemy kombinować i układać je wszystkie razem obok, tak? Wszystko zależy od tego, jaką ilością miejsca dysponujemy na stole, tak?
Mhm.
Czy możemy sobie pozwolić na to, żeby było wszystko oddzielnie, czy obok siebie. My mamy dzisiaj dużo miejsca. Potrzebne nam są również filiżanki. W razie czego, gdyby goście potrzebowali napić się kawy, herbaty. Także od razu też zaprezentujemy, jak to razem wygląda. Stawiamy kieliszki. Kieliszki stawiamy z lewej strony.
I co, to będzie już wszystko, prawda?
Tak, ale wydaje mi się, że e, jeszcze ciekawym pomysłem byłoby dostawienie e, takich e, wizytówek, żeby, jeżeli chcemy oczywiście, aby goście usiedli w jakimś określonym porządku, żeby wiedzieli, w którym miejscu e, mają usiąść i gdzie jest ich miejsce. Zaraz Wam coś pokażę. Podstawki z klipsem. Bardzo często e, takie rzeczy można wykorzystywać nawet e, jako podstawki do zdjęć. Później, jeżeli e, nie będziemy wiedzieli, co dalej z tą rzeczą zrobić. Tutaj postawię, zaraz napiszemy imiona, kto gdzie siedzi. A dla Karoliny. Marzena. W jakiś ciekawy sposób te karteczki przyozdobić.
Dobrze, to opowiedz, co nam tutaj wyszło.
No to tak jak widać, mamy stół kolorowy, kojarzący się z wiosną. Wszystkie te elementy możemy później wykorzystać e, chociażby w jakichś takich codziennych e, sprawach. To może nam świetnie posłużyć jako podstawka do zdjęcia. Kwiatki możemy wykorzystać na balkonie. Patyki są e, prawie z recyklingu. <laughs> Tak, bo po prostu nie zostały one wyrzucone na, na śmietnik, tylko wykorzystane w fajny, ciekawy sposób.
Wielokrotnego użytku. Później bombki można na nich wieszać.
Można.
No, nawet w takich aranżacjach, mając takie patyki, te patyki mogą nam posłużyć jak, e, właśnie do wieszania bombek, e, jajek na tasiemkach również, tak? Można, są też takie dostępne, w ten sposób podwieszać.
Mhm.
I e, bardzo fajnie to wygląda. Stół tradycyjny, tak jak mówiłam, kolorowy.
No i tanim kosztem przede wszystkim.
Tanim kosztem przede wszystkim, tak, bo mm, tak naprawdę o to nam chodzi, żeby uzyskać e, fajny, ciekawy efekt przy minimum wydatków.
No jasne.
E, no i mamy coś, co kojarzy nam się z lasem, z naturą i mm, tak naprawdę z ogrodem, tak? Kwiaty później też możemy e, wykorzystać. Jak się zrobi troszeczkę cieplej, bo mam nadzieję, że z tym kolorowym stołem zaprosimy w końcu tą wiosnę, to te kwiaty będą mogły się wyprowadzić na balkon.
Że się zrobi. Tak, bo to jest wiosna, stół wiosenny. To co, teraz będzie druga propozycja.
Tak. Tak. Zaczynamy z drugą, z drugą propozycją.
Co to za bieżniki teraz kładziesz?
E, zielone lniane, one mają tutaj takie fajne zakończenia. Trochę atłasu, trochę bawełny, zamszu. Ja je akurat zakupiłam w almi decor, ale mm, bardzo podobne są dostępne również e, w innych miejscach.
Co tu przyniosłaś?
To jest owies. Tak, <laughs> owies wielkanocny.
I my to mamy chyba też z, z tego, z, z Auchan, prawda?
Tak, mamy go z Auchan. Ale w, można również wykorzystać rzeżuchę, którą można samemu zasiać. Sobie kilka dni wcześniej. Watkę, foremkę. Wysypujemy ziarenka, podlewamy regularnie, dbamy o to, żeby nasza rzeżucha zawsze miała wilgotno. I możemy również e, uzyskać taki owies, robiąc coś samemu. Także zachęcam. Tutaj jeszcze też e, zakupiłyśmy na dzisiejszym wypadzie takie e, kwiatuszki. Zaraz powiem co Wam, co to jest. E, Campanula. Kwiatek o śmiesznej nazwie, ale bardzo uroczy. Również e, kojarzący się e, z lasem, z taką ściółką. Delikatny, także również możemy bardzo e, ciekawy efekt uzyskać, zostawiając go na naszym stole. Układamy go w ten sposób, aby zasłonić wszystkie te niezbyt estetyczne doniczki. Możemy y, takie trawki i takie nieestetyczne doniczki również y, wstawić w jakieś y, ładne osłonki, doniczki, które mamy. Możemy wykorzystać również y, papier, taki celofan i również obłożyć y, takim celofonem, zawiązać dookoła kokardkę.
Mhm.
Yy, możemy również taką trawę po prostu wyjąć yy, z doniczki i przełożyć ją do jakiegoś szklanego naczynia.
No to też fajnie będzie wyglądało.
Tutaj właśnie zrobiłam e, taką jedną propozycję przełożenia takiej nieestetycznej, e, usunięcia tej nieestetycznej e, osłonki, tej doniczki i wykorzystałam do tego zwykłą, najzwyklejszą szklankę, e, jaką dysponowałam w domu.
Super to wygląda.
Wygląda to bardzo naturalnie, widać wszystkie korzonki, e, ziemię, bardzo, bardzo fajny i ciekawy efekt.
Tak świeżo. <laughs> Super. A tak Marzena zmienia koncepcję.
Tak, już mi się zmieniło, e, miało być e, inaczej, wpadłam na pomysł ze szklankami i mamy już zupełnie inny stół niż był zamierzony.
Zobaczymy, co z tego wyjdzie. A co to jest? To jest jakaś półka?
Panel podłogowy. <laughs> Taka deska podłogowa. Przykryłam te brzydkie ranty tutaj tej deseczki. Jeszcze dołożymy takie dwa sztuczne kwiatki, dwa sztuczne storczyki. Mamy tutaj e, serwetki, które też wykorzystamy później przy naszej kompozycji. Te kupiłyśmy e, w Auchan dzisiaj z Karoliną. Te również zielone, kolor łąki.
Kilka złotych kosztowały, nie, niedrogie były.
Niedrogie, no chyba kosztowały dwa złote. No i tutaj te mm, są z almi decor. Takie tłoczone, też w fajnym, takim żywym, wiśniowym kolorze.
Będziesz je łączyć?
Tak, wykorzystamy tą samą zastawę. Pamiętajmy, że posiłkujemy się tym, co już mamy.
Żeby nie kupować za dużo.
Tak. Tutaj mam obrączki na serwetki. Ze względu na to, że y, lubię, y, jak każda kobieta i chyba mam mentalność sroczki, uwielbiam wszystko, co się błyszczy i świeci. Y, jak widać zresztą. Również mam obrączki, które są z takich kryształków. Y, coś takiego również można zrobić samemu. Także też zachęcam y, do jakichś takich prac manualnych. Później jest świetna satysfakcja, że można pokazać naszym gościom coś zrobionego przez nas.
No na pewno super to wygląda.
Jedną serwetkę kolorową wstawiamy pod spód, pod y, talerz taki mniejszy, przystawkowy.
I tutaj na tym układamy nasze sztućce. Czemu taki pomysł? Że czasami jak mamy bardzo blisko siebie e, naszych gości, to każda zastawa stołowa e, dla każdego gościa z osobna może być bardzo blisko siebie. I nieraz zdarzyło mi się <laughs> już zauważyć coś takiego, że ludzie bardzo często się mylą i biorą sztućce e, osoby, która siedzi obok.
Nie swoje.
<laughs> Bo, bo swoje ma gdzieś tam wypchnięte e, bardzo często pod swój talerz i po prostu ich nie zauważyła.
Czyli tutaj mamy swoje i na pewno nam się nie pomylą.
Tak, widać, że to jest e, do naszego talerza przyporządkowane. Mniejszy talerz stawiamy znowu. E, tak, wykorzystaliśmy nasze mm, takie czerwono-bordowo-wiśniowe e, serwetki. Teraz e, proponuję, żeby połączyć to z drugim kolorem, który doda nam też takiego e, powiewu szaleństwa i świeżości.
I wiosnę.
Tak, wiosny przede wszystkim, czekamy na nią. Możemy włożyć klasycznie do środka w ten sposób mm, serwetki.
I w tym momencie wygląda to już na bogato. <laughs>
Tak, możemy w ten sposób włożyć lub też złożyć w rulonik. Mamy bardziej prosty
Mhm.
wygląd. Wykorzystamy sobie ten bardziej prosty.
I mamy drugi stół. Znowu tanim kosztem.
Tak.
Opowiedz coś o tym stole.
W przeciwieństwie do tamtego stołu, bardziej takiego prześnego, leśnego, ten jest bardziej minimalistyczny i chyba też skierowany do osób, które nie lubią aż tak mocno mieć zastawionego stołu. Zobaczcie, wykorzystaliśmy tutaj tą trawę, która była w poprzedniej kompo-, nie, mech wykorzystaliśmy.
Mech.
Trawę pokazywałam, chciałam zrobić inną kompozycję, ale zrobiliśmy coś zupełnie innego, ale jest to samo wykorzystane w kolejnym projekcie. Wykorzystaliśmy szklanki, które były w domu.
No to jest kolejny świetny pomysł.
<laughs> Po to, żeby pozbyć się brzydkich, obskurnych osłonek.
Mhm.
Mech, e, jajka, które również były, ta sama zastawa. Mamy prosty, minimalistyczny, e, bardzo ciekawy stół, zielony, świeży, troszeczkę z taką nutką, e, orientu.
Tak, bo ta trawa tak się kojarzy, <laughs> jak w suszarni.
Tak.
<laughs>
<laughs> Można śmiało wykorzystać do sushi, ale wydaje mi się, że sushi może być, e, kolejną inspiracją do, do na-, następnego spotkania.
Do, do następnego spotkania. No to bardzo mi się kojarzy, że dla osób młodych, a w ogóle, bo twoje, widzę tutaj aranżacje są takie mimo wszystko skierowane do osób młodych. Nasi rodzice czy dziadkowie raczej nie pokusiliby się na e, robienie takich um, ozdób na święta, bo tutaj musiałyby stać przecież milion półmisków. Tutaj muszą, tutaj muszą stać wędliny, sałatki i tak dalej, to gdzie to wszystko pomieścić?
Zgadza się. <laughs>
Ty tutaj prezentujesz trochę inny styl, trochę dla młodych ludzi, którzy jedzenie mają już poporcjowane na talerzach, ewentualnie tu po bokach.
Tak. Trzeba zauważyć, że, e, coraz więcej młodych ludzi jednak, e, stołuje się na mieście, wychodzi do restauracji i, e, mają już w nawykach to, że jedzenie mają podane już gotowe na talerzu. Że odchodzi się od tego, mm, sposobu, e, podawania, e, jedzenia na stół na tysiącu półmiskach, talerzach, wazach.
I później...
Aczkolwiek kiedyś też pokażemy coś takiego, żeby skierować również, e, do starszych osób, e, n-, nasze filmiki, tak?
No.
E, ale to jest, e, do młodych osób, żeby pokazać, e, jak można pobudzić kreatywność również. E, i też pokazać, że jest inny sposób już na, na, na jedzenie, na może nie biesiadowanie, <laughs> prawda?
Jasne.
Ale już inaczej to wychodzi. E, bardziej już idziemy ku kierunkom zachodnim, amerykańskim, gdzie te stoły zawsze są bardzo ciekawie, mm, pokazane i przyozdobione.
Pięknie to wygląda. Dajcie nam pomysły na kolejne stoły, bo Marzena proponowała może stół na komunię, może stół na ślub, jak można by jakieś takie dekoracje porobić. Opowiadała mi też, jak można by zaaranżować na przykład takie wysokie wazony, takie, takie tuby. No jest masa, masa pomysłów. Jak ma się kreatywną osobę, to naprawdę ja się czuję mega oświecona teraz. Także dawajcie pomysły, co byście chcieli zobaczyć. Czy na romantyczną kolację dla dwojga, czy właśnie wystrój orientalny na sushi. Co byście chcieli zobaczyć w kolejnych odcinkach. No i czy w ogóle wam się podobało. Ja ci dziękuję bardzo, że się zgodziłaś.
Ja również. <laughs>
Pod spodem będziecie mieć kontakt do Marzeny fanpage, na Marzeny fanpage, na jej maila. Jeżeli macie pytania, to zadawajcie. No i czekamy na wasze komentarze. <laughs> Do zobaczenia.
Pa.
Pa, pa!